Właśnie suwalskiego takiego muralu, który powstał w ramach inicjatywy, która została zgłoszona, żeby ubarwić jeszcze bardziej budynki naszego miasta. Mamy wolne przestrzenie, wolne ściany, które chcemy właśnie zapełniać takimi pięknymi właśnie em, rysunkami. I właśnie ogłosiliśmy konkurs, zostało zgłoszonych dużo prac, były przekazane nagrody i wygrała praca autorstwa pana Kalinowskiego, tu Karola Suwałk, czasowo mieszkającego chyba w Olsztynie. Ta praca została wybrana przez mieszkańców naszego miasta, który, którzy oddawali głos w formie internetowej. I to jest prezentacja właśnie z takiego e, komiksu chyba, Łauma, z tego co przekazują mi właśnie, podpowiadają tutaj dziewczyny pracujące w obszarze kultury. I jak widzimy, autor, autor uruchomił swoją wyobraźnię, a wręcz możemy powiedzieć fantazję i przedstawił, mam nadzieję, że piękno krajobrazu, piękno naszej Suwalszczyzny. Również są dwie prace, które uzyskały drugą i trzecią nagrodę i w przyszłym roku pojawią się również te nagrodzone prace na innych budynkach w centrum naszego miasta. No i teraz dziewczyny z Mini Dotyku, no, w związku właśnie z tym, że dziś tak oficjalnie prezentujemy ten mural, właśnie uruchomią te piękne balony z pogodnymi suwałkami. Niech właśnie wystartują w górę na cześć właśnie tego pięknego dzieła. Dziewczęta, raz, dwa, trzy, balony! Dziękuję Państwu bardzo.